Serdecznie Państwa witamy na festynie zorganizowanym w ramach projektu Grant na lepszy start. Dofinansowanie naszego wydarzenia uzyskaliśmy z programu operacyjnego Fundusz Inicjatyw Obywatelskich w kwocie pięciu tysięcy złotych. W ramach pozyskanych środków udało nam się doposażyć plac zabaw znajdujący się przed budynkiem przedszkola. Tam również zapraszamy Państwa na zabawy. Mamy nadzieję, że będzie to miejsce aktywności i spotkań najmłodszych mieszkańców wsi Jarosty oraz Michałów, a także osób nas odwiedzających. Uprzejmie dziękujemy wszystkim zaangażowanym osobom, firmom, instytucjom za pomoc, jaką nam okazali.
Jak się panu podobają jako włodarzowi gminy takie oddolne inicjatywy?
No, jestem tym, powiem, zachwycony i jednocześnie bardzo, bardzo szczęśliwy, ponieważ tego oczekujemy od tych wszystkich ludzi, żeby właśnie z ich strony wyszła ta inicjatywa i to, co dzisiaj się tutaj dzieje w Jarostach, jest tego dobitnym przykładem. Proszę zobaczyć, jakie jest ogromne zainteresowanie i jak się wszyscy z tego bardzo, bardzo cieszą.
Jak się panu podobają takie inicjatywy?
Jak człowiek ma chęć to i zrobi coś dla dzieci, no to trzeba coś robić dla dzieci.
Jest fajnie. Najbardziej mi się podoba Syriusz.
Razem jestem z synkiem najmłodszym, z czwórki moich dzieci, wprawdzie dorosłych, starszych, ale ten najmłodszy, tu przedszkolaczek zresztą w tym przedszkolu. No zawsze to jest pozytywne. Integracja mieszkańców, czy w ogóle okolicznych mie- mieszkańców, nie tylko tutaj miejscowych. Jak najbardziej jestem za.
Agnieszka Cisowska-Szul. Pomysł wziął się z realnych potrzeb mieszkańców Jarost i Michałowa w gminie Moszczenica. Jest to festyn zarówno rodzinny, ale też integracyjny, ale celem naszym w ogóle organizacji tego przedsięwzięcia jest to, żeby zacząć animację społeczności lokalnej, żeby odbudować społeczeństwo obywatelskie, żeby ludzie, którzy tutaj mieszkają, zaczęli, nie wiem, wychodzić w miejsca publiczne, takie jak na przykład wspólny plac zabaw we wsi, a nie żeby tylko w swoich podwórkach, swoich domostwach i swoich znajomych czy sąsiadów, tylko żeby się otworzyć, tak? Nie jest nas dużo, jest nas trochę w, zarówno w jednej, jak i w drugiej wsi. Chodzi o integrację, o aktywizację ludności, żeby pokazać, że można, że się da, że nie trzeba czekać, aż ktoś coś zrobi i zaprosi, tylko można wziąć sprawy w swoje ręce.
Dagmara Nowicz. Dzisiaj mamy w planie wiele atrakcji, wszystko oczywiście bezpłatne dla wszystkich, nie tylko dla mieszkańców wsi Jarosty i Michałów, ale wszystkich, którzy mają chęć na fajną zabawę rodzinną. No myślę, że jest tego sporo.
Wolontariuszami jesteśmy my wszyscy, organizatorzy, realizatorzy przedsięwzięcia projektu, ale także nasi bliscy, rodzina, znajomi, mieszkańcy, którzy chcą się aktywnie zaangażować. Wspiera nas też bardzo mocno drużyna harcerska tutaj, która ma siedzibę w przedszkolu.